Słuchajcie, bo dużo pytań pada, pytacie o różne rzeczy, okulary, zazwyczaj to, co mam na głowie, tak? Bo głowę głównie pokazuję. Na głowie, czy o te okulary, czy płatki i tak dalej. Słuchajcie, w temacie okularów na początku tych rowerowych odpowiadałem. Ale wiecie, założenie jest takie na tym kanale, pomimo że różne firmy piszą, żeby już reklamować różne rzeczy, ale ja się na nic nie zgadzam i nic reklamować nie będę. Chyba że sam bym jakiś produkt tworzył, to wtedy go będę reklamował. No i docelowo będę produkty swoje, ale w innej postaci i nie przy chamskiej jakiejś reklamie. Więc wiecie, ja na 100 komentarzy gdzieś w temacie okularów rowerowych odpowiedziałem, ale tak się nad tym zaczynam zastanawiać i chyba przestanę o tym mówić, odpowiadać. Słuchajcie, bo to jest, wiecie, to sami sobie zaprzeczamy. Albo chcemy reklamy na tym kanale, albo nie, tak? Bo nawet jeżeli ja czegoś nie reklamuję, a to zakładam i wy zaczynacie się o to pytać, to ja już zaczynam pisać, co to jest za firma i tak dalej, więc robi się kurwa marketing. Robi się marketing, robię komuś kurwa za darmo, sam tracę swój czas i tak dalej. Więc wiecie, to trzeba się nad tym zastanowić, raczej to kurwa utniemy i będzie przemilczany temat. Bo pytacie dużo o różne rzeczy, a ja nie jestem alfą i omegą. Ja sobie kupuję, sprawdzam i tak dalej. Co do zakupów ludzie. Ja nie jestem zakupoholikiem, nie jestem konsumentem. U mnie ma być tak, ma być kurwa zakup dokonany szybko, czyli w kilka minut decyzja, więc co robię? Głównie Allegro, kurwa, nie pierdolę się i możliwość zwrotów, jak mi nie pasuje, jeb, więc tu Allegro jest najlepsze. Tyle w temacie, kurwa. Żadne jakieś analizy, pierdoły, kurwa, szybko i na temat. Pasuje, nie pasuje, spierdala. I tyle. Nie chodzę po żadnych sklepach normalnych, nie mam na to kurwa czasu i zdrowia. Internet klikam, dowożą, dziękuję, do widzenia. Temat zamknięty. Tyle w temacie i kurwa nie pytajcie o nic. <laughs> W temacie tych różnych gadżetów. Na razie.